Kaplica szpitalna, Wojewódzki Szpital Specjalistyczny numer dwa w Jastrzębiu-Zdroju. Kaplica po generalnym remoncie, po wystroju od dwa tysiące ósmego roku. W kaplicy została zrobiona boazeria. Na sam początek w dwa tysiące ósmym roku zostały zamontowane drzwi witrażowe do wejścia do kaplicy przedstawiające Ducha Świętego i Najświętszy Sakrament. Zostały także zrobione nowe sosnowe ławki, zabudowane filary, także w drzewie. Zrobione dwa obrazy świętego Ojca Pio, orędownika chorych, symbolem apostolstwa chorych wydawnictwa Archidiecezji Katowickiej oraz świętego Łukasza, patrona służby zdrowia. W generalnym remoncie w dwa tysiące dziesiątym roku została zrobiona pomalowana, pomalowana kaplica i ornamentyka wykonana przez firmę pana Potysza z Gorzyczek. W ołtarzu głównym wykonany krzew gore-, gorejący wokół krzyża. Została wycyklinowana podłoga i oświetlone stacje drogi krzyżowej. Także nowe nagłośnienie zostało zrobione przez firmę pana Rducha.
Od dwa tysiące jedenastego roku trwała inwestycja nowych witraży, skończona w dwa tysiące trzynastym roku. Jest to dziesięć witraży przedstawiających sceny przychodzenia do Jezusa chorych. W centralnym miejscu jest Jezus. Także elementy nawiązują do Jastrzębia Zdroju i w pierwszym oknie symbolu służby zdrowia. Nieustannie w kaplicy trwają prace nad upiększaniem. Czyni to pan Krzysiu, który opiekuje się kaplicą, pan Wiesiek, pan Stasiu, którzy pomagają przy wszystkich pracach, na przykład jak wykonanie co roku tej pięknej stajenki, z której wszyscy w szpitalu się chlubimy. Ostatnim elementem było zamontowanie nowego tabernakulum z możliwością stałej adoracji Najświętszego Sakramentu. I od pierwszej niedzieli Adwentu w kaplicy Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego mamy stałą adorację. Adoracja następuje poprzez otwarcie kustodii i oświetlenie Najświętszego Sakramentu. Widok na kaplicę od ołtarza. Nieustannie z duszpasterstwem Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego numer dwa jest związana misja medyczna do Paragwaju. Znajduje także to swoje odbicie w kaplicy szpitalnej. Jan Paweł drugi, a pod nim napis Juan Pablo, mapa Ameryki Południowej, flaga Paragwaju, misja medyczna Paragwaj.
Stała adoracja trwa cały czas, oprócz liturgii mszy świętej. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.